Dzisiaj w uroczystość Bożego Ciała otwieramy nasze drzwi Chrystusowi. To jest to, co apelował Jan Paweł II. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Chrystus przychodzi do nas pod postacią Eucharystii, to znaczy pod postacią chleba, pod postacią wina, a więc jest realnie obecny, tak jak to wyznajemy w naszym życiem, całym sobą. Oczywiście to święto jest świętem, które ma swoją bardzo głęboką tradycję. W Polsce obchodzimy je od XIV wieku. Procesje szczególnie znaczące były w czasach naszej niewoli, w czasach zaborów, kiedy wobec protestantów, Niemców wyznawaliśmy naszą wiarę w Eucharystii, ale też ukazywaliśmy, że jesteśmy Polakami, że jesteśmy tymi, którzy czczą Chrystusa. Podobnie wobec prawosławnych Rosjan, którzy nie uważali, którzy nie czcili Eucharystii w ten sposób. Wiara taka sama, jeżeli chodzi o Eucharystię, a jednak oni nie mieli, nie mają święta Bożego Ciała. Więc to szczególna okazja, żeby uświadomić sobie, kim my jesteśmy, że jesteśmy miłowani, że Bóg tak bardzo nas umiłował, że dał samego siebie za nas. Na tę miłość odpowiadamy miłością, naszym uczestnictwem, naszym zaangażowaniem, poświęcając swój czas. Jest oczywiście pokusa w kulturze zlaicyzowanej, żeby udać się na grillowanie. Na grillowanie przyjdzie czas, może wieczorem, może w innym momencie, kiedy już będziemy po procesji. Pan Jezus nas potrzebuje, potrzebuje naszej wiary, potrzebują nas nasi bracia i siostry, którzy oczekują od nas postawy wiary. To jest też okazja, żeby sobie uświadomić, co to znaczy zaprosić Pana Jezusa na ulice naszych miast, do naszych biur, szkół, do różnych miejsc pracy, po to, aby ukazać, że On rzeczywiście jest. W tradycji oczywiście było to też zaproszenie Pana Jezusa do naszych pól. Dzisiaj, kiedy zdajemy sobie sprawę, jak wielkie znaczenie ma wyżywienie, obawiamy się o kryzys żywnościowy, także prosimy o to, aby nie zabrakło nam tego, co konieczne, nie zapominając, że to On sam, Jezus w Eucharystii, pod postacią chleba, jest najbardziej potrzebny dla naszej wiary. On nas karmi, jest tym pokarmem, który zaspokaja nasze pragnienia. A więc za Nim, drogą, prawdą i życiem idziemy w tej procesji do czterech ołtarzy i śpiewamy Tobie cześć, chwała. Rzeczywiście po to żyjemy, aby oddawać chwałę Panu Bogu.
Prośmy także Go o potrzebne łaski, o pokój dla udręczonej Ukrainy. Może także i w naszych procesjach będą obecni wierni uchodźcy z tych terenów. Może także w ten sposób będziemy prosili, aby Chrystusowy pokój zapanował na tej ziemi tak bardzo udręczonej i tak bardzo pragnącej pokoju.